No to dzień dobry kolejnego dnia. Uff, znowu nie spałem w ogóle praktycznie. Położyłem się w namiocie, zacząłem przysypiać. Zaczęły jakieś kojoty, szakale, wilki, nie wiem co tu jest, wyć wszędzie dookoła. Zawinąłem się do samochodu, położyłem się w samochodzie. Nie mogłem usnąć, obudziłem się szósta trzydzieści. Jeszcze ciemno było. <clears throat> Teraz jest ósma trzydzieści. I przyjechałem na, podjechałem na miejsce zwiedzać to, te, to, to, te ruiny starożytnego miasta. I co się okazuje? Nieczynne, bo deszcz pada. Wcześniej było banki nieczynne, kantory nieczynne, nie można pieniędzy wymienić, bo śnieg pada. Teraz zabytki nieczynne, bo deszcz pada. Nie głaskają piesków, więc wy jesteście teraz podjarane. O, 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 jak się bawią. Tam jest to miejsce. Ha. Niestety nic wam nie mogę o tym powiedzieć, bo nic nie wiem. Nie ma tutaj zasięgu internetu, żeby sprawdzić. E, a wejść nie mogę, żeby przeczytać jakiekolwiek informacje. Hej, ty, co mnie tam podskubujesz od tyłu? Kolego, zobacz, jaki, jaki czarek. <laughs> Jaki czarek. Oj, oj, fuck, no. Ej. Wow.
Pan strażnik w końcu zgodził się wprowadzić mnie na teren, ale idziemy nie ścieżką turystyczną, tak jak się normalnie chodzi, e, tylko bokiem po krzakach, tak żeby nas nie było na kamerach. Ma krótkofalówkę, drugi z biura mówi, czy nas widać, czy nie. <laughs> Dobry goście. Te niezwykle wyglądające ruiny to pozostałości po stolicy Królestwa Elam. Miasto to w starożytności nazywało się Dur-Untash-Naprisha. Dziś nazywa się Czoga Zanbil. Miasto to podupadło po klęsce Elamu zadanej przez wojska babilońskie dowodzone przez Nabuchodonozora pierwszego. Jednak miasto to pozostało miejscem pielgrzymek religijnych do około tysiąc setnego roku przed naszą erą.
Okay.
Hello. Wideo.
Okay, video.
Ah, hello.
Okay, okay.
Hello.
Hello, hello. Welcome.
Thank you.
وين هاي الحكاكة؟
Tutaj mamy herbatkę, grzejniczek.
وين هسه
E, I panowie strażnicy mnie tutaj ugościli jeszcze herbatą i chyba śniadaniem jakimś będzie.
لا.
Och, a tutaj mamy <laughs> widok na cały plac, po którym łaziliśmy.
اي طبعا.
Ej. Tutaj.
Omelette.
Omlet.
Yes.
Okej. Okay. Tak siedzę tutaj sobie z panami. E, jeden gotuje omlet, pijemy, pijemy sobie herbatkę i rozmawiamy. Trochę za pomocą e, translatora. Oni są Arabami, e, więc mówią po arabsku, e, więc tłumaczę to na arabski, a ja po arabsku znam, e, no, żeby nie skłamać, z piętnaście słów znam, oni z piętnaście po angielsku i się dogadujemy.
مازي.
<laughs> No i żegnam się po śniadaniu bardzo smacznym, które przyrządził te, tu, tutaj pan. <laughs> Shukran.
شكرا.
Goodbye. Mashallah.
Dotarłem! Jestem przy płonących wzgórzach. Co prawda spodziewałem się czegoś więcej, no ale takie niesamowite zjawisko naturalne e, widzę po raz pierwszy w życiu i tak robi na mnie wrażenie. Szkoda tylko, że deszcz leje. E, uf, uf. Czuć siarką i, i gazem, bo proszę bardzo, tutaj stąd się wydobywa gaz z ziemi. O! Państwo, ale niesamowite zjawisko. Uff, idę, bo wali strasznie. O, fu. <laughs> Super.
Po opuszczeniu czoga Zanbil postanowiłem udać się w dalszą podróż bocznymi drogami przez góry. Do prze-
Ten most długo nie wytrzyma.
Do przejechania miałem sto pięćdziesiąt kilometrów. Jednak tego, co stało się tego dnia, zupełnie się nie spodziewałem. Padał deszcz, ale był on tak intensywny, że po raz pierwszy widziałem coś takiego. Jadąc samotnie przez góry, nie spotkałem ani jednego człowieka, ani jednego samochodu, ani jednej wioski.
Deszcz nasilał się. W pewnym momencie uwierzyłem w to, że jeżeli tak padało przez czterdzieści dni, czterdzieści nocy, to potop za czasów Noego naprawdę mógł się wydarzyć. Drogi co chwilę przecinały rwące strumienie. Ze zboczy spływały wodospady w miejscach, gdzie normalnie nie powinno ich w ogóle tam być. Zbocza górskie osuwały się na drogę, spadały olbrzymie kamienie, pomiędzy którymi musiałem manewrować.
No robi się niebezpiecznie, bo zbocza się osuwają górskie na drogę.
Zastanawiałem się, kiedy w końcu jakiś kamień zatarasuje mi drogę, tak że nie będę mógł kontynuować trasy lub, co gorsza, uderzy w mój samochód. Dojeżdżając do jednego z wielu mostów, zatrzymałem się, aby zastanowić się, czy jechać dalej. Bowiem ze zbocza góry prosto na most spływał potężny wodospad. Przejechałem. Pół minuty później most złamał się. Będąc tam, uświadomiłem sobie, jak wszystko to, co wybudował człowiek, jest niestabilne, tylko chwilowe. Tak naprawdę to matka natura rządzi wszystkim, a to, co wybudowaliśmy, drogi czy miasta, będąc w miejscu takim jak Iran, można sobie właśnie uświadomić, że wszystko jest to tylko powierzchowne i bardzo delikatne. Może ono zniknąć w każdej chwili pod ziemią. Po pięciu godzinach górskiej przeprawy w końcu udało mi się wyjechać spośród gór do głównej drogi. Byłem bezpieczny, przygoda skończyła się szczęśliwie.